Witam w kolejnym openingu u Ferdka. Dzisiaj będziemy otwierać sześć skrzynek, do tego jeden, jedną pamiątkę i cztery naklejki, jest każda z innej grupy. E, zaczniemy od otwierania falkionów. Takowe dzisiaj dwa mamy. U S P Moment Siły. Wydaje się Factory New, chociaż może i mini, Minimal Wear. Nie, Factory New jednak. Sobie ustawimy, dobra. Idziemy dalej. Nie jest złe, nie jest źle, Factory New na początek. Lepszy by był Famas. Ale dobra. Przetestowany. Ślady używania. Wygląda, jakby był zaprawiony w walkach. Dobra, otwieramy skrzynki i spo-, S S G. No tutaj w tych skrzynkach y, fajna jest y, A W P Kortikiera. No i oczywiście Jaguar. Znowu S S G. Niestety przeleciał Bizon. Lekko używany. No i przyleciało tyle różowych skinów, a my dostajemy M P siedem. Niby fioletowy skin, ale przyleciało tyle różowych. Ale lekko używane wszystko. Fabryka nieźle. No znowu trzy, cztery różowe skiny przyleciały. A my dostajemy U S P Tygrys. Też fabryka. Ładny, ładnej jakości lecą. Dobra, teraz będziemy otwierać wlepy. Każda wlepa z innej grupy. Zaczniemy sobie otwieranie tutaj od N I P u najchętniej bym chciał kogoś dostać, na przykład Getrighta. No, z T S M-u.
Karrigan. Dobra, jedziemy dalej. Fanatycy Navi, Titan i Bajtel. No tutaj, jak wiadomo, raczej naj, najlepszy by był Guardian, A W P R z tej grupy chyba jeden z najlepszych. A dostajemy osoby z Titan. No tutaj jak od razu widać na pierwszy rzut oka K N S. No. Niestety Kennego też nie ma. I zostaje ostatnia grupa, gdzie oczywiście najlepiej by, jakby się trafił albo Pasz, albo Skadoodle. A dostajemy z teamu Immobile. No i została na koniec nam pamiątka. No oczywiście P dwa tysiące by się przydało, ale z ładnych, z, z takich y, fajniejszych skinów mamy emeczkę. Jest Akacz, który też na pewno będzie drogo chodził z naklejkami, jakby jakieś faktory nie wypadło. No dobra, otwieramy, nie będziemy przedłużać. No ale ci P dwa P dwieście pięćdziesiąt. Akacz był obok, ale... Wlepka Kinguin w meczu z T S M-em. Dziękuję wszystkim za obejrzenie openingu. Jeśli się podobało, zostawcie łapki w górę, a będą częstsze. Dzięki, na razie.